Proszę Państwa, mamy dwieście tysięcy mniej więcej na wydatki. Będą skoszone te trawy, będą z opóźnieniem, bo sprzęt jest, ludzie są, wszyscy czekają, tylko pytanie czym i za co. Tego taka sytuacja jest odnośnie niekoszonych poboczy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja mam pytanie do pana, do pana kolegi radnego Sułkowskiego, ponieważ nie jest obecna radna Maria Rybka na dzisiejszej sesji. Prosiła, abym zadała pytanie panu staroście, ponieważ pana starosty nie ma, a kolega radny mówi, że jest osobą kompetentną. Wobec tego proszę o odpowiedź na takie pytanie. Panią Marię interesuje, kiedy droga od wodociągów do Bychowa będzie miała wykoszoną trawę. Mówiła mi o, o niebezpieczeństwie, o wyglądzie, o wizualnym i tak dalej, i tak dalej. Jeśli pan nie może mi odpowiedzieć w tej chwili, to proszę to odnotować i przypilnować, a ja przekażę odpowiedź pani Marii. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Pani Przewodnicząca. To jest kwestia tygodnia do dwóch. Prace się rozpoczęły. Tak, rozmawia, rozmawiałem z dyrektorem e, z zarządu właśnie dróg. Natomiast chciałbym jeszcze wspomnieć przy okazji jedną kwestię, że
Czyli co mogę odpowiedzieć?
w ciągu dwóch tygodni będzie to zrobione. No, koszenia się rozpoczęły, tak? Wjeżdża sprzęt.
Nie obiecuj, Damian.
My mamy...
Bo nie macie czym kosić, nie macie sprzętu porządnego, żeby wyjechać.
Będą, będą.
No byłem.
Nie mamy za co, nie ma za co.
Przepraszam bardzo, kolego.
Natomiast kwestia, jeszcze chciałem jeszcze powiedzieć, że w tym roku byliśmy na spotkaniu też z panem radnym powiatowym i z panem dyrektorem i z panią sołtys przy drodze na Nowe Domy. Tam będzie kawałek pięćset metrów wyremontowane. No i było też spotkanie w sprawie właśnie drogi powiatowej od Bychowa na, na, na Kędzier, tak? I tam też będzie jakieś prace będą wykonane. I to jedyne, co się na tą chwilę z inwestycji ze strony powiatu planuje. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, Pani Bożenko, tu gość był chyba przed Panią. Bardzo proszę, chce Pani zadać pytanie. Proszę. To bardzo proszę, Pani Bożeno.
Ja chciałam złożyć wniosek, Panie Burmistrzu, chyba do Pana Burmistrza i do Pana Przewodniczącego Komisji Bezpieczeństwa. Otóż chyba koniec dwudziestego czwartego maja miał wypadek na piątce i oczywiście ruch dwustronny z piątki puszczony był przez Bożęcin. Mam zdjęcia tutaj. Jest to namiastka tego, co się działo. Gdzie wypadek stał się o godzinie szóstej dwadzieścia, więc ruch od tej godziny do godziny dziewiątej był dwustronny w Bożęcinie. Dzieci nie mogły dojść na autobus. W ogóle, w ogóle nie szło, na podwórko nie, nie szło wyjść za bramę, było tak niebezpiecznie. Klinowały się e, tiry. Ja proszę, ja wiem, że jest to zdarzenie losowe. Dzwoniłam i na policję, i do urzędu, oczywiście B Z A. Pan sołtys też dzwonił. Jest tu mój kolega radny, który jechał i widział, co tam się działo. Ja proszę o to, aby nie daj Boże, żeby takie coś się stało, ale jeżeli już, Jest to zdarzenie losowe, ale niech jedna strona jedzie przez Bożęcin, druga jednak objazd przez Powidzko, bo naprawdę będzie katastrofa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kto jeszcze w wolnych wnioskach? Tu pani gość. Proszę się przedstawić z imienia, nazwiska.
Dzień dobry, nazywam się Monika Hoła. Jak wiadomo, jestem już tutaj po raz kolejny odnośnie tej mojej wody i yy, powiem tak, mało tego, panie burmistrzu, byłam ostatnio ze śmieciami dużo gabarytowymi i pani, która odbiera tam śmieci, powiedziała, że rzeczy takie jak opony z aut ciężarowych są nieprzyjmowane tutaj. Mamy na własny koszt je utylizować. Ja pytam, co mamy z tym zrobić? Druga rzecz jest odnośnie tej wody. Jest czerwiec. Zaczynają wody gruntowe spadać. To, co my mamy ze sobą zrobić, ten brak dobrej woli, który mówił pan Średniawski, to dotyczy czego? Bo dalej mija kolejny rok, inwestycja była zakończona nie wiem w którym roku, bo naprawdę nie chce mi się sprawdzać, kiedy Bożęcin miał odbiór wody i kanalizacji to już nie wspomnę, a my dalej zostajemy na lodzie, tak? Środek lata, a ja będę, nie wiem, prać yy, u kogo? Już nie wspomnę o innych rzeczach, które są potrzebne w życiu. Abstrahując już o chodniku i innych rzeczach. Jak pan widzi, tutaj mówimy o bezpieczeństwie, tak? My jako rowerzyści, tak, nie mamy prawa wyjazdu. Bo teraz proszę sobie wyobrazić mnie na Krajowej Piątce w piątek o godzinie szesnastej. To podejrzewam, że zostanie tylko czerwona plama i nic poza. Więc jedna rzecz, o której rozmawialiśmy już bardzo dawno temu, tak? Był pan, zrobił zdjęcia, od tej pory nic się nie zmieniło, tak? Nie mam żadnej decyzji. Tak jak powiedziałam, jestem w stanie udostępnić sprzęt, tak? Byłam zaopatrzona w płyty drogowe i to w takiej ilości, która zabezpieczyłaby mi tą całą trasę, tak? Do tej pory nikt się nie odezwał, więc cały ten towar, który był na moim zapleczu, niestety musiałam sprzedać, bo do tej pory nie mam decyzji, a minęło już dwa lata niestety. A nikt nie trzyma żadnego towaru, który jest wart odpowiednią kwotę, tak? I czeka na decyzję, kiedy, kiedy ktoś się zdecyduje, żeby komuś pomóc, tak? Czy czekamy na następne ofiary śmiertelne typu nas tam ileś osób, tak? No nie będę liczyć, ile mam sąsiadów, ale to chodzi o nasze bezpieczeństwo również. Nie mamy ani jednego kawałka, gdzie można się naprawdę bezpiecznie poruszać. Nasza droga, jakby tutaj pan z gminy powiedział, zróbmy sobie furtkę, to mimo wszystko włączamy się dalej do naszej piątki. Mało tego, pod prąd, tak? To czyli uważamy, że to jest bezpieczeństwo. Jeśli tak wygląda nasze bezpieczeństwo, to ja bardzo dziękuję wszystkim za pomoc.
Dziękuję bardzo. Czy pan burmistrz ustosunkuje się w tym momencie? Bardzo proszę.
Przede wszystkim to mamy wolne wnioski, ale dalej są pytania, tak? Bo chyba pani powinna być bardziej w tym pierwszym punkcie, czy wcześniejszym.
Panie burmistrzu, jeśli mogę tak grzecznie, interpelacje, zapytania są, kierują radni, a natomiast w wolnych wnioskach.
No bo ja nie wiem, jak mam interpretować. Były, były. A, rozumiem, dobrze. No to tym bardziej odpowiem. Tym bardziej odpowiem. E, nie wiem, czy państwo wiecie, w którym miejscu pani mieszka. Pani mieszka przy drodze krajowej, w, tak, znaczy generalnie w miejscu niezwartej zabudowy, tak? I od lat, z tym, że z tego co, bo problem tkwi też w historii, tak? Co do kwestii tego, czy to w ogóle miał być pierwotnie budynek mieszkalny, bo to raczej było gospodarstwo lub, lub kwestia, można powiedzieć, takiego miejsca, gdzie można prowadzić działalność gospodarczą. Jeżeli pani mówi o wodociągowaniu, bo pani tak emocjonalnie podchodzi, może słusznie, tak, ale niesłusznie z tego względu, że te pretensje są niesłuszne, bo pani mówi o wodociągowaniu Bożęcina w sensie miejscowości, tak? A ja zadam pani pytanie, czy pani złożyła wniosek w ogóle o warunki techniczne, żeby wodę doprowadzić?
Tak, warunki techniczne były złożone.
Kiedy?
Generalnie w ubiegłym roku był u nas pan od projektów i tak jak on powiedział do mnie, to należało w gestii gminy. Budynek powstał już gotowy, odebrany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, to już jest dwadzieścia lat, panie burmistrzu, dwadzieścia lat.
To ja, proszę państwa, nie będziemy się wymieniać. Ja sprawdzałem, czy w tamtym roku, czy w ostatnich latach był złożony wniosek. Proszę do mnie przyjść z wnioskiem złożonym o warunki techniczne, dobrze?
Panie burmistrzu, ja powiem tak, moja sąsiadka składała dokumentację, która, czy, którą osobiście przeczytałam, tak, i do dnia dzisiejszego również nie dostała niczego.
O wodę.
W odpowiedzi tak samo jest tak jak ja bez wody. Ma dokumentację podpisaną dokładnie przez pana z imienia i nazwiska.
Ja, ja panią zapraszam, żeby pani przyszła z wnioskiem o warunki techniczne i z odpowiedzią, jakie pani miała, z całością dokumentacji, jeżeli takowa jest. To jest kwestia wodociągowa. Druga kwestia to kwestia chodnika. Pani mieszka przy drodze krajowej, tak? Zarządcą tej drogi jest Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Pani ze mną się kontaktowała ustnie, mniej więcej dwa lata temu, sugerując, że przeprowadzić pani może, może inwestycje, żeby udostępnić, dać możliwość i tak dalej. Był pracownik od dróg, który ustalił z panią mniej więcej ciąg korytarza po gruncie naszym, czyli nie Generalnej Dyrekcji, i mogła pani w tej części przeprowadzić sobie utwardzenia.
Pani tego nie zrobiła, więc no przepraszam bardzo, ale ja nie jestem w ogóle stroną w tej kwestii. Wykazaliśmy daleko idącą przychylność, podpowiadając, jak to można zrobić. Przypomnę, droga krajowa. Mamy sytuacji bardzo wiele jeszcze w zabudowie zwartej, przy drogach powiatowych, przy drogach wojewódzkich, gdzie chodników dalej nie ma, tak? Przy gminnych też. Więc proszę to zważyć. Miała Pani tą możliwość i ma Pani dalej możliwość, tak jak wskazał Pani pracownik.
Rozmawiałam z panem z Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad. On powiedział, że w żadnym wypadku nie wyrazi zgody ze względu na bezpieczeństwo. Jest za duży koszt inwestycji, tak, dlatego, że musieliby pociągnąć pas, y, który jest pasem bezpieczeństwa.
To ma Pani odpowiedź.
Czyli dobudować jeszcze jeden kawałek drogi, tak?
Nie może Pani mieć pretensji do burmistrza i do gminy, że nie można czegoś zrobić na terenie gminy.
Ale można było na przykład przeprowadzić kawałek utwardzenia wzdłuż płotu na przykład y, mojej sąsiadki, gdzie jest to grunt gminny, tak?
O, właśnie Pani odpowiedziałem, że wyszła Pani z inicjatywą, bo Pani powiedziała, że sama Pani to zrobi, wskazać miejsce i to zrobiliśmy.
Czyli dobrowolnie teraz tak bez projektu, bez niczyjej, tak, bez niczyjego nadzoru mogę wejść ze sprzętem, tak, wyrównać sobie i do widzenia, tak? I już mam wolną drogę do, do przyjaciół.
Uzyskać zgodę od nas i dostanie Pani wytyczne, jak to zrobić po naszym terenie.
Dobrze, w porządku, wystąpię z takim dokumentem.
Dziękuję bardzo. Czy w wolnych wnioskach pan Robert Korytkowski? Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, mam dwa wolne wnioski. W związku z tym, że nie mogliśmy zadawać pytań dzisiaj na tej sesji, pytania, które mamy zadane na piśmie Panu Burmistrzowi. Wniosek jeden jest do burmistrza, jeden do, do Rady. Panie Burmistrzu, do Pana taki wniosek, apel, by Pan tak szybko, jeśli już Pan zdania zmienia, a zmienianie zdań jest rzeczą naturalną, żeby Pan przemyślał, ponieważ e, jak byłem radnym na tej sali, wnioskowaliśmy o zmianę ulic P K W N, między innymi, to jeden z głównych argumentów Pana były koszty. To Pan tutaj krzyczał, że to są koszty, że, że to będzie dużo kosztować, że to narazi mieszkańców i tak dalej, i tak dalej. Bronił Pan ulicy P K W N jak niepodległości. Dzisiaj Pan mówi, że to nie są, cytuję, że to nie są znaczne koszty. Powiedział Pan również dzisiaj, że dał Pan super pomysł zresztą, że możemy, była ankieta przeprowadzona, że mieszkańcy ulicy się wypowiedzieli. Mieszkańcy ulicy P K W N nie chcieli zmiany ulic. Myśmy to przyjęli z szacunkiem. Dlaczego Pan nie zadaje, nie zadali, nie zadał sobie Pan trudu, żeby zapytać mieszkańców? Po prostu zrobić ankietę, zrobić referendum gminne w tej miejscowości, takie lokalne, i niech się ludzie wypowiedzą. Tak, apel, że jak Pan zmienia zdanie, to żeby przemyśleć. Wniosek do Rady. Pani Przewodnicząca, Uchwała numer z dnia, uchwała z dwa tysiące jedenastego roku w sprawie szczegółowych zasad i trybu przyznawania i pozbawiania oraz rodzajów i wysokości stypendiów sportowych, nagród jednorazowych oraz nagród specjalnych. W paragrafie trzecim pisze: stypendium sportowe lub nagroda jednorazowa mogą być przyznane zawodnikom klubów sportowych działających na terenie gminy Żmigród. Ten zapis, ten zapis dyskwalifikuje dzieci z naszej gminy, by otrzymać stypendium sportowe od pana burmistrza, a które działają na przykład, czy są zrzeszone w klubach poza terenem gminy. Czyli jeśli mamy uzdolnione dziecko z jakiejś miejscowości, na przykład z wioski, jest w łucznictwie, a w Żmigrodzie nie ma takiego klubu łucznictwa i